Dzisiaj mam dla Was prawdziwą perełkę polskiego kina. Film chyba nie tak znanego szeroko polskiego reżysera Wojciecha Marczewskiego. Będę dzisiaj mówił o filmie Ucieczka z kina Wolność z 1990 roku. Film ten jest naprawdę filmem niezwykłym, który można powiedzieć zajmuje dosyć zaszczytne miejsce wśród polskich filmów w ogóle, ponieważ tutaj obserwujemy motyw, którego w polskim kinie chyba nigdy wcześniej, ani nigdy później nie było. W każdym razie ja sobie teraz takiego nie przypominam. I już przechodzę do sedna fabuły. Akcja rozgrywa się w kinie o nazwie Wolność. A rzecz przedstawia się tak, że podczas seansu filmu Jutrzenka dochodzi do niespotykanego, fantastycznego wręcz zdarzenia, ponieważ w pewnym momencie aktorzy, którzy grają w tym filmie, zaczynają przemawiać do widowni, która ten film ogląda. A biorąc pod uwagę czasy, w których rozgrywa się akcja filmu, centrala polityczna, która jak wiadomo miała też pieczę nad polską kulturą, wzywa do ogarnięcia tematu i do zagaszenia tego pożaru cenzora Rapkiewicza, granego przez Janusza Gajosa. Pojawia się on tam razem ze swoim asystentem, granym przez Zbigniewa Zamachowskiego. No i właśnie na wygaszaniu tego problemu przez Rapkiewicza ten cały film się koncentruje. Jest to film, który łączy w sobie kilka rzeczy. Czystą magię kina, to raz. Dwa, cały wątek głównego bohatera granego przez Gajosa, który jest całkowicie zgorzkniałym i cynicznym człowiekiem systemu. To z jednej strony, ale z drugiej wie też, że nadchodzi dużymi krokami wyczekiwana przez jakąś część społeczeństwa, a pewnie i większość, wolność. I tak naprawdę śledzimy wszystkie te rozterki, które targają głównym bohaterem. To jest drugi wątek. I trzeci, który widzimy na pierwszy rzut oka, ten jeden z najważniejszych, to wątek właśnie przemian społeczno-politycznych, które w kraju się działy, gdy ten film powstawał. I ten film niewątpliwie jest jakoś w tych przemianach zauważalnym głosem od strony świata kultury. Jest on tak jakby jednocześnie komentarzem i jednocześnie tak jakby przestrogą przed czasami, które miały nadejść. Stąd też film wydaje się dosyć aktualny do dzisiaj. Mamy tutaj poruszony też bardzo mocno wątek ogólnej cenzury. W końcu jest to praca naszego głównego bohatera. Także pod tymi względami jest to film, którego ja sobie na polskim poletku nie przypominam, który by łączył właśnie takie, a nie inne elementy, takie, a nie inne motywy. I naprawdę warto się skusić na seans tego filmu. Może nie wszyscy, którzy go jeszcze nie widzieli, a go zobaczą, go od razu pokochają, ale sądzę, że większość go doceni, niż uzna, że ten film jest do dupy.
To jest jeszcze niesamowite, jeśli chodzi o scenariusz i reżyserię Marczewskiego, że wplótł on w ten film, jak na ciężką tematykę, którą porusza, momenty humorystyczne, które tutaj od razu są zauważalne, chociażby w dialogach, które prowadzą między sobą choćby postacie Gajosa i Fronczewskiego. No jest to wybijające się wręcz. Mnie tam przynajmniej te rozmowy śmieszą. Duża też moc tego filmu jest w samej grze aktorów. I to naprawdę jest rzecz, która w dużej mierze też robi ten film, bo ten film jest wręcz fantastycznie zagrany. I to kogo byśmy tutaj nie wzięli jako przykładu. Zbigniew Zamachowski jest bardzo dobry jako asystent Gajosa, Piotr Fronczewski jako sekretarz KW, Władysław Kowalski jako jeden z aktorów, który przemawia do widzów. W epizodycznych rolach Jerzy Bińczycki czy Artur Barciś też robią kapitalną robotę, a przede wszystkim powodują to, że się ich występy pamięta, a to jeśli mówię o rolach epizodycznych jest najważniejsze, żeby je zapamiętać, tak przynajmniej sądzę, więc z tego wywiązują się wzorowo. No ale wiadomo, że pierwsze skrzypce gra tutaj Janusz Gajos. Już to zresztą mówiłem parę razy, mi się wydaje, że jest to jeden z polskich geniuszy aktorstwa. Powiem więcej, według mnie tacy aktorzy już się w Polsce nie rodzą, także nie widzę tutaj za bardzo następców Gajosa w aktorskim geniuszu. Tak prawdę powiedziawszy, to nie widzę ani jednego. Chociaż, kto wie, może czas pokaże, że się bardzo mylę w tym względzie, no ale tak jak mówię, czas pokaże, czy rzeczywiście tak jest. Kończąc jeszcze wątek występu aktorskiego pana Janusza, jak zwykle, jak prawie w każdym filmie, w którym gra, film ogólnie może być nawet zły, czy nawet bardzo zły, ale rola pana Gajosa jest co najmniej zawsze dobra. I to jest właśnie to, o czym przed chwilą mówiłem. Przejaw geniuszu. To, co jeszcze chciałbym pokrótce omówić, to ten motyw aktorów, którzy przemawiają z ekranu kinowego do widowni. Jest to ewidentny ukłon Marczewskiego w stronę filmu Purpurowa Róża z Kairu Woody'ego Allena, jednego z moich ulubionych filmów Nowojorczyka, którego zresztą omówienie kiedyś na kanał trafi i to już dzisiaj wam mogę zagwarantować. Ale wracając do samego sedna sprawy, to żeby nie było żadnych wątpliwości, że tak właśnie jest, że Marczewski dużo wziął z Allena, to w tym filmie właśnie mamy fragment Purpurowej Róży z Kairu. A żeby tego jeszcze było mało, to Marczewski wykonuje tutaj manewr, a polega on na tym, że robi crossover Purpurowej Róży z Kairu z filmem, który oglądają widzowie w kinie Wolność. A na czym ten crossover polega? No po prostu na tym, że bohater tamtego filmu Woody'ego Allena przechodzi do tych postaci, które nominalnie występują w filmie Jutrzenka. I tam rozmawia z nimi i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście on tam nawija po angielsku, a ci do niego taką łamaną angielszczyzną. No to jest sama w sobie naprawdę zabawna scena. I to jest element humoru, który też ten film zawiera. Mamy tutaj nie tylko dramat, nie tylko film psychologiczny, ale też dużą dawkę właśnie komizmu, słownego i trochę sytuacyjnego, o których chyba wspomniałem wcześniej w omówieniu, bo już w tym momencie nie pamiętam.
Oczywiście wiadomo, że postać, którą grał Jeff Daniels w filmie Allena, tutaj niby jest tą samą postacią, ale wiadomo, że to nie jest Jeff Daniels. Jednak aż tak bardzo Marczewski nie był wszechwładny, żeby <laughs> zatrudnić do tego filmu samego Jeffa Danielsa, a żeby poniekąd w bardzo małej dawce powtórzył swoją rolę z filmu nowojorskiego reżysera. Ale za sam pomysł wielkie, wielkie brawa. Samym tym manewrem ten film mnie absolutnie kupił. I jeśli będę do niego wracał, to zawsze z miłą chęcią, bo jest tak naprawdę bogaty, jeśli chodzi o wątki, i uniwersalny w przekazie. A to już jest bardzo dużo, jak na produkcję filmową. Można zapytać nawet, czego chcieć więcej. Full wypas. I to chyba będzie idealne podsumowanie mojego odbioru akurat tego filmu. Słyszymy się już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że uda mi się go wrzucić jutro, ale zobaczycie, czy rzeczywiście tak będzie, czy jednak się nie wyrobię. W każdym bądź razie to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, na razie.
Ja wam przywiozłem kawałek filmu. Woody Allen, amerykański reżyser, kilka Oscarów, wybitny intelekt, wyobraźnia. To jest coś, to jest coś.
A to ma coś wspólnego z naszym filmem jakoś?
Tłumaczę panu. To jest światowe kino. Ja wam przywiozłem autentyczną perłę. Niech pan założy to na projektor.
Boy, I can't wait to get out of these clothes and hit some of the night spots.
Well, children, let's not waste any time. The floor show at the Copacabana starts in 10 minutes, and we're meeting the Countess and Larry Wilde.
Well, I am impressed. I really am. You have yourself quite a place here. You know, I still can't get over the fact that 24 hours ago I was in an Egyptian tomb. I didn't know any of you wonderful people. And here I am now. I'm on the verge of a madcap Manhattan weekend.
I hope you like your martinis very dry.
Oh, no, no thanks. I think I'll wait for that glass of champagne at the Copacabana. My God, you must really love this picture.
Me?
You've been here all day, and I've seen you here twice before.
You mean me?
Yes, you. This is the fifth time you're seeing this.
Henry, come here, quickly.
I gotta speak to you.
Oh, my God! Listen, old sport, you're on the wrong side.
Tom, get back here. We're in the middle of a story.
Leave me alone. I want to have a look around. You go on without me.
We can't continue with the story.
Who are you?
Cecilia. I'll go get the manager.
Let's get out of here and go somewhere where we can talk.
Wrong, Cecilia, I'm free. After 2,000 performances, the same monotonous routine, I'm free.
No dobra, wystarczy.
Call Father Donnelly.
No idź pan to zatrzymać. Migiem, migiem, migiem.
Who am I? You've seen the movie 5 times. I'm John Bass, the poet, adventurer, explorer of Chicago Bass.
Hey, I know what this is. It's an amusement park.
Yeah, it's usually pretty
Okulary, okulary, niech pani uważa na moje okulary.
It's written into my character. Remember, I invite Kitty to Luna Park, but she prefers us to stay home and talk?
Oh, yes.
<laughs> So it's in me. Oh, no, too bad nothing's open. I'm starved.
You are?
Well, yeah, I left the movie for the Copacabana scenes. That's when I usually eat.
Pan wyłączy ten projektor!
Look, here, I've got a whole bag of popcorn. You can have that.
Oh.
Also, I have a Milky Way bar.
No, that's popcorn.
Later.
Why? So that's what popcorn <laughs> tastes like. I've been watching people eat it for all those performances. And they rattle those bags on it.
Kurwa mać.
Ale nad sytuacją panujemy niepodzielnie. I o żadnym buncie moich pacjentów oczywiście nie ma mowy. Niektórzy, co prawda, żądają odzyskania wzroku albo podśpiewują coś tam sobie, ale to...
Rysiu, zatrzymaj! Rysiu! No zatrzymaj!
Chodź, kochanie, bo cię zagrałem w szachy.
No, proszę bardzo.
Tak wygram.
1, 2, 3, 1, 2, 3.
To się jeszcze okaże.
Oh, gosh!
Oh la la!
Where am I? Cecile?